W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o Bitcoinie i today, i today, i dzisiejszym yy, tutaj strzale w górę, a także przejdziemy przez klasykę, czyli waluty z, łącznie ze złotem oraz srebrem, gdyż te dzisiaj poszły troszeczkę w górę, czyli odbiły się od tych punktów, co mówiliśmy, a także opowiemy o paru wiadomościach z zagranicy i o kolejnych skamach, jakie są na bankierze. Więc jeżeli myślicie, że to Was interesuje, zapraszam na odcinek. Cześć, ja nazywam się Maciek i jak zawsze dodaję wiadomości codziennie. Wszystko, co powiem, jest tylko moim zdaniem, więc zaczynamy. Dzisiaj Bitcoin ładnie poszedł w górę, tutaj przed tym wyłamaniem. Zaraz na Telegramie nagrałem filmik, jak byliśmy więcej w tym miejscu tutaj na sześć tysięcy siedemset, sześć tysięcy osiemset. Następnie potem był mały retest, o którym mówiłem, i tutaj właśnie jest cała klasyka kupowania breakoutów, które właśnie robimy na Telegramie. Przypominam, że Telegram jest za darmo i nie kosztuje jakieś pieruńskie pieniądze, więc każdy może po prostu sobie popatrzeć, jeżeli nie ma czasu śledzić yy, dziennie różnych kryptowalut. I patrzcie, co polega na tym. Byliśmy więcej gdzieś tutaj i tutaj y, jest nasza opcja straty. Gdzieś tutaj trzeba było postawić y, stop loss w tym miejscu, czyli to, to tak mniej więcej przy tym suporcie, może poniżej, czyli było to mniej więcej jakieś sto pięćdziesiąt cztery dolary, czyli dwa przecinek trzy procent. Natomiast jak tutaj wchodziliśmy, mogliśmy zyskać gdzieś mniej więcej tyle, czterysta dolarów, tak? To w dolarach? Tak, to w dolarach. czterysta dolarów, czyli pięć procent, dwa do jednego, właśnie takie ratio tutaj do, do właśnie do zrobienia. Właściwie to stop loss tutaj niżej, ustawialiśmy to nawet więcej, więc to był taki mały breakout, ale rozumiecie, o co mi chodzi. Bitcoin kiedy skacze na przykład na siedem tysięcy, więc tracąc jeden można zyskać na przykład dziesięć albo pięć, to już jest dobry risk to reward ratio. Jakby ktoś kupił tutaj na tym właśnie przecięciu, to już by było lepiej. Więc teraz pytanie jest, jaki kolejny ruch może być na Bitcoinie, gdyż to wszyscy zadają, co będzie dalej, co gdzie jest i w ogóle. Więc tutaj ja tylko to powykasowuję tutaj, żeby nam tutaj nie, Nie blokowało. I kolejny ruch, jaki można y, wyczynić, zobaczcie, nie mamy dość dużej energii na tygodniówce, dlatego myślę, że nie będziemy w tej chwili widzieć jakiegoś y, dużego strzału. A i przypominam, odcinki też będą piętnaście do dwudziestu minut, się staram, więc y, tutaj patrzę na zegarek cały czas. I spójrzcie, jeżeli energia ma się zregenerować, to musi tu być, musi to być, momencik, yy, Epic Pen, o, jesteśmy, więc, więc energia zwykle w konsolidacji, jeżeli nie ma gwałtownych ruchów, ruch ten nieliniowy powoduje po prostu konsolidację ceny. Można też zauważyć na Bollinger Bands, ok? To jest pierwszy motyw. Drugi motyw, właściwy taki, naj, najlepszy jaki można, to jest, że cena opada, gdyż wtedy zaczyna zbierać wszystkie indykatory, chłoną i jest taka jakby bull flag, ok? To wtedy jest bardzo dużo właśnie konsolidacji takiej właściwej. Jednak jeżeli trend jest bardzo, bardzo silny, to cena może rosnąć, a wraz z nią na przykład energia i na przykład takie indykatory jak M A C D czy na przykład R S I nie spełniają już swojej roli. Więc teraz musimy zaobserwować, co będzie w konsolidacji, czyli w którą stronę pójdziemy. Tylko to wykasuję tutaj. Popatrzcie. Więc w tej chwili energia jest na piątce i tutaj zakręca nam wszystko. Mamy R S I dosyć wysokie, chociaż jeszcze jest troszeczkę miejsca. Na dniówce jest całkiem dużo miejsca, na tygodniówce to już w ogóle jest pięknie. I zobaczcie, jest tylko, jest tygodniówka jest bardzo rozpędzona, więc dobrym elementem tak zwanego fractal energy trading byłoby poczekanie, tak jak tutaj na godzinówce. Trochę R S I nam ochłonęło. Tutaj mamy właśnie konsolidację do góry, jednak jeżeli zobaczymy sobie na energię, urosła ona, ale nie rośnie do góry, do takiego piku, jaki był potrze-, po-, poprzednio. Zobaczcie, średnia takich ruchów, no zobaczcie, jest na, na sześćdziesiątce, ok? Więc w tej chwili to mogą być takie zbywalne ruchy, może być jeszcze double top, drugi taki, jednak myślę, że cena będzie szła w, na przykład w takim tutaj poziomie na siedem tysięcy, gdyż to by była taka kumulacja ponad właśnie tym oporem. I teraz taka ciekawostka tutaj dla tych, co umią, e, umieją mierzyć korekty. Dlaczego dzisiaj tak właśnie dużo na Telegramie się udzielałem? Proszę bardzo.
O, mniej więcej jest stąd. Dlatego właśnie myślę, że to by pasowało do tego naszego ruchu. I teraz, jeżeli energia na tygodniówce zacznie rosnąć i cena zacznie iść bokiem lub cena zacznie iść do góry i nie będzie tego ruchu, gdyż zobaczcie, ten cały dzisiaj skok był niespowodowany przez dniówkę, tylko przez piątkę. Więc jeżeli ten nam, ta, ta energia nam się tutaj nazbiera i to będzie powolny właśnie ten ruch na stochastic, to zobaczcie tutaj, co było przy tym spadku. Wtedy mówię, możemy właśnie iść na moonshot, czyli to by nam zajęło jeszcze z jakiś, ja wiem, tydzień do dwóch. Czyli postawmy sobie tutaj datę, na przykład wezmę na dniówkę, postawmy sobie tutaj datę, no powiedzmy piętnasty, to jest Control V, znaczy Alt V i to jest nasza tutaj, nasz punkt tutaj, ok? W tym punkcie, powiedzmy do dwudziestego, zobaczymy, czy nie będzie po prostu uzbieranej tej energii, czy nie będzie właśnie tego naszego moonshotu tutaj. Więc w tej chwili trzeba poczekać, aż to ochłonie. Piątka to jest coś mniej więcej z, ja wiem, pięciu do dziesięciu, piętnastu godzin, także zobaczymy, jak to przebiega. Teraz wejdźmy sobie na, sre-, na złoto. Złoto wchodzi w paraboliczny ruch, ten co właśnie chcemy, idzie do góry, więc może będzie e, miało ten swój ruch, który miało mieć wcześniej, zanim właśnie e, kryzys e, po prostu, znaczy kryzys, zanim właśnie ten spread cały tutaj nam się znalazł tą chorobą. Zobaczcie, energia na tygodniówce, mówimy tu o tygodniówce, czyli ogromne ruchy, ogromne. Spójrzcie, tu mamy pierwsze doładowanie, zobacz, o raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć doładowań, to był spadek, to raz, dwa, trzy. No to weźmy tutaj średni, średni strzał dziesięć procent. Średni strzał, tutaj mam odtąd dotąd, dwadzieścia procent. Tutaj średni strzał osiemnaście, szesnaście procent, coś takiego, czyli średnia wychodzi od piętnastu do szesnastu procent, jeżeli tutaj wejdziemy, czyli moglibyśmy się znaleźć mniej więcej, więcej jak sto sześćdziesiąt na tysiąc osiemset coś około, jeżeli pobijemy to. Więc wtedy już wchodzimy na inne właśnie all-time high. Także tak to właśnie wygląda ze złotem na dłuższą okazję. Na krótszej osi tygo-, dniowej pięknie, tak jak mówiłem, że chciałbym zobaczyć tą konsolidację, więc może właśnie spadnie, jeżeli przebije ten tutaj próg, to by spadło właśnie niżej. W tej chwili mamy, o, mamy, ja to mam trochę nabazgrane, ale muszę, właściwie to już nie muszę mieć tych linii. Tą sobie tylko zostawię. Tu mamy kanał, z którego wypadliśmy. W tej chwili mamy bardzo dobrze ustawiony range, bym powiedział. No, Fibonacci na razie sobie darujemy. No, proszę bardzo. I tutaj mamy nasz górny range.
który jest jednocześnie granicą, powiedzmy, supply zone, dlatego spada. Więc teraz złoto to jest właśnie lower, e, lower low tutaj, znaczy zależy w, w zależności, który patrzymy, czyli to jest lower high, można powiedzieć. I teraz po tym obserwowalibyśmy właśnie wybicie w górę, czyli mniej więcej taki ruch, to jest taki już książkowy, zmienię tylko na żółty. O, gdzieś mniej więcej tutaj byłby retracement i do góry. Dlaczego tutaj? E, już mówię, wszystko można zmierzyć za pomocą właśnie fibsów, powiedzmy tutaj. Tu był mniej więcej też nasz swing test, czyli mniej więcej w tym, w tym miejscu, ok. zero trzydzieści osiem to już jest bardzo dobry, do zero pięćdziesiąt, tu był ten wick niższy, więc e, wygląda to całkiem dobrze ten retest. Jeszcze jakbyśmy mogli tutaj zejść, wtedy ten ruch zmierzyć, czyli mniej więcej do e, tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt siedem i potem może zobaczymy właśnie do góry retest. Wszystko zależy od tego, jak teraz ten spadek się zachowa i czy się zatrzyma. E, jest dużo energii i na tygodniówce, i na dniówce, na piątce tak samo i wszystkie cykle są do góry, więc zobaczcie, ten ruch powoduje bardzo silne naładowanie. Jakbyśmy mieli to na Bitcoinie e, przez jakiś okres czasu, czyli tutaj było e, dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty, trzy dni, czyli mniej więcej do tej daty, to wtedy może właśnie będzie new all-time high na e, Bitcoinie. Jeżeli nie, nie, nie przekroczy, nie, nie, nie pokrzyżuje nam planu właśnie bezrobocie w Stanach, gdzie już jest sześć przecinek sześć miliona ludzi. Srebro. Srebro tak samo jak złoto. Tu mamy ten spadek, mamy tą linię, więc srebro będzie tutaj miał ten congestion. Zobaczymy tylko, czy jeszcze zrobi mniejszy retest, gdzieś mniej więcej dotąd. Tutaj. Jeżeli odbije się od tego, no to już trzeba kupować breakout wtedy. Tutaj właśnie można postawić właśnie buy order, mieć stop loss poniżej tego tutaj poziomu, bo to jest taki market, patrzę tutaj range. I e, no i to tyle. No i wtedy mamy reward to, to risk ratio bardzo duże. E, zobaczmy, e, tak całkiem nieźle. Jeszcze sobie R S I popatrzmy, jak wyglądamy. M A C D mamy buy signal, R S I jest ładnie, ta formacja y, zwykle y, jest duże prawdopodobieństwo pójścia do, do góry po czasie. Tu mamy taki mniejszy, widzicie, taki ptaszek. To jest, można nawet powiedzieć, że to jest head and shoulders na R S I i wtedy R S I idzie do góry, czyli jest kupno. R S I, pamiętajcie, też możecie używać figur, to też jest tutaj ważne. No i lecimy dalej. Miedź, dawno już miedzi nie oglądaliśmy. Miedź ma swoją konsolidację, czyli jest jakieś zapotrzebowanie, coś się dzieje, ktoś drukuje, coś jeszcze działa. Waluty. Frank.
Nasz frank. Nasz frank, bardzo dobrze, że to mówię to od parę razy. Frank w tej chwili wchodzi właśnie z powrotem w tą figurę, więc jeżeli teraz będzie miał retest i wyjdzie, nie spadnie poniżej, poniżej cztery trzydzieści dziewięćdziesiąt pięć, czyli cztery trzy zero dziewięć pięć, no to wtedy ma szansę, tak? Ma szansę właśnie iść do góry. Dlaczego poniżej nie spadnie? No jeszcze może spaść do cztery przecinek dwadzieścia siedem, jeszcze nie jest źle. I gdy tutaj właśnie cykl na tej piątce się cofa, zobaczcie, ten ładnie reaguje na te cykle. Tutaj ładnie reaguje na cykle, potem jest <clears throat> przedobrzony i, i idzie do góry. Wtedy on, ta, ta dniówka tutaj właśnie wtedy jakby pokazuje, jest szybsze, szybkie nabieranie energii i pokazuje właśnie taki dobry tutaj, zobaczcie, paraboliczny ruch na stochastic, więc myślę, że to będzie takie małe cofnięcie na piątce, żeby razem z tym, z tym tutaj cyklem momentum wejść wyżej. Dodatkowo mam tutaj opór właśnie na Fibonacci. Euro. Euro podobnie jak frank, ale troszeczkę gorzej. E, tutaj mamy, już mogę to wyłamanie tutaj wyłączyć. Tutaj w ogóle jest za dużo gadżetów. Zaraz. Um, tutaj wyszliśmy z tym. O. Y, proszę bardzo. Teraz formujemy właśnie e, trójkąt tutaj e, na... Ja to właśnie zaraz tu przerobimy to. Na... O, proszę bardzo. Formujemy z tego naszego tutaj kanału. Możemy zrobić teraz trójkąt. No i, i pięknie e, to wygląda. Wyłamanie tego trójkąta da nam pozycję, gdzie mamy iść dalej. Energia bardzo dobrze się zbiera. Na tygodniówce jest bardzo mała, więc pamiętajcie, że jak wracacie z imprezy e, z dziećmi, jesteście już zmęczeni, dzieci chcą dalej iść, no to nie pójdą zbyt daleko, ponieważ wy nigdzie nie idziecie. Właśnie to jest parent time frame, czyli oś czasu wyższa, która już idzie spać, jest wyczerpana, idzie spać, a dzieci <laughs> chcą gdzieś pójść, więc pójdą, ale i tak wrócą, więc zobaczymy, w które miejsce, w którym miejscu pójdzie właśnie to, więc ruch będzie wygenerowany wtedy w to miejsce, czyli yy, obserwujcie wyłamanie tego trójkąta. W tej chwili nie mogę powiedzieć. Targetami będzie dla tego trójkąta cztery, cztery siedemdziesiąt dwa lub cztery czterdzieści jeden. cztery siedemdziesiąt dwa O, lub tyle. Dobra, to już mogę pokasować. O, i tak to właśnie wygląda. Mam tutaj dobry support. Jeszcze jak sobie postawimy Fibonacci, mniej więcej, chciałbym odtąd, zobaczymy, jaki jest, który nam się pokrywa. O, tutaj gdzieś mniej więcej był ten base. No mamy też Fibonacci zero dwadzieścia trzy, mamy yy, support tutaj, więc yy, dosyć dobrze to wygląda. Plus mamy drukowanie polskiego P L N-u w nieskończoność prawdopodobnie i silny kryzys w Polsce. Przepraszam, nie kryzys, depresja. Także być może euro pójdzie właśnie do góry. Zobaczymy, jak się wyłamie. Norweska korona. Wtedy chyba mówiłem, dojdzie do czterdzieści, to przeszła ten fragment i była prawie na czterdzieści jeden. W tej chwili trochę osłabła, jednak nie tak bardzo. Jest tutaj dobra kumulacja korony. Zobaczcie. Out z tym już. Jest tutaj dobra kumulacja tej korony i ten ruch wygląda bardzo podobnie jak ten. Zobaczcie, więc być może teraz będzie właśnie swing, to by było bardzo, bardzo dobre. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. To się czasami nie trzeba komplikować, czasami trzeba po prostu tylko popatrzeć i jest tak zwany in your face, in your face. Zobaczcie, tu w ogóle jest head and shoulders, więc targetem tego head and shoulders takiego e, mogłoby być, zobaczcie, head and shoulders mamy mniej więcej tu. O, o, o. Wiem, jak to wygląda, ale spokojnie. Nie wiem, ile mamy jeszcze czasu, trzydzieści, chyba jakieś jeszcze siedem minut. Targetem będzie, to już będzie wysoki target. czterdzieści cztery, jeżeli wyłamiemy się, czyli jeżeli ktoś nie kupił korony, czy tam ma sprzedawać, nie wiem, to tutaj wygląda to na taki retest. To by było bardzo dobre odbicie od tej dwudziestki jedynki. Gdzie jest? Tak, dwudziestki jedynki. Dwusetka robi tutaj właśnie jako opór. Wtedy można by było mieć squeeze i być może pójdzie do góry, więc trzeba obserwować tą akcję tutaj. Funt, nasz kochany funt. Tak jak mówiłem, trzeba poczekać, co się stanie z funtem po tej właśnie tutaj granicy. Więc funt zatrzymał się tutaj na tym naszym kanale. I zobaczcie, zwykle funt dochodząc do tego kanału zawsze odbijał do dołu, więc w tej chwili, jeżeli ktoś ma funta, to jest dobrą tutaj opcją, nie wiem, rozważenie jakoś, nie wiem, przejście na coś może. Przynajmniej jak ja bym miał funty, to bym wyszedł stąd i dopiero kupił breakout wyżej tego punktu. No może bym stracił z pięć procent, czy tam trzy procent na tym wyjściu, ale, ale to, co mam w ręku, to już zostaje moje. A jeżeli zobaczyłbym ruch do dołu, który przebija pięć przecinek trzynaście, to wtedy short w dół. I ustawiamy wtedy tutaj nową naszą granicę supply zone. Tutaj mamy silną supply zone, która jest teraz naszym demand, więc obserwujcie, musi przejść tą barierę pięć dwadzieścia trzy i zamknąć się powyżej.
U, dolar, tu mamy siekę na tym rysunku. E, zaraz sobie tutaj popatrzymy, wszystko wyłączymy. Dolar, podobnie jak euro, ma teraz właśnie e, lower high w porównaniu do tego. Jest to bardzo dobry taki swing test i w tej chwili musimy zobaczyć, gdzie on się zatrzyma. Tu byłby do, tu by była dobra jego opcja. Dobrze właśnie by wyglądał. Czyli mamy, o, dokładnie tutaj dwie osie się pokrywają. Czyli ten swing test tutaj byłby bardzo dobry na granicy cztery siedemnaście. Więc osobiście poczekam, aż będzie na cztery siedemnaście do, do cztery piętnaście. Jeżeli zobaczę, że energia całkiem dobrze, no już tutaj nie wygląda na tygodniówce, więc wątpię, żeby dolar gdzieś szedł. Może to być taki ruch spadkowy, więc się wstrzymam. Z dolarem się wstrzymam, dopóki nie zobaczę stabilizacji na cztery piętnaście i może pójdzie w górę. Y, dajcie mi znać, czy mam nadal tego Chinese Yuana tutaj pilotować, czy nie, bo tak w sumie to nie wiem, czy ktoś to w ogóle ogląda tego Yuana, może nie będę marnował czasu. Zobaczcie, S and P pięćset robi teraz właśnie e, do góry ruch, więc może to być taki e, sellout, taki sale rally tak zwane, czyli after sales rally, czyli taki jeszcze do góry pójdzie, ci co sprzeda-, mają sprzedać jeszcze sprzedadzą, a potem pójdziemy w dół. No zobaczymy, chociaż te tryliony dodrukowanych rzeczy dają sobie znać. Waluty, jakie obserwuję, znaczy kryptowaluty, jakie obserwuję, to mamy Ethereum oczywiście. I Ethereum wpadło właśnie teraz ten tutaj trójkąt. Dzisiaj był ładny trade, akurat fajnie wszedłem tutaj na dźwignię razy pięć, ciach. E, no niedużo zarobiłem, ale, ale to był dobry ruch, no tak po prostu sekunda, mówię, a wychodzę, ciach, spadło na dół. No mówię, nieźle, znowu tutaj wszedłem, teraz jestem gdzieś tutaj pod tym, e, tutaj supportem, czekam, aż po prostu przejdzie, nie przeszło właśnie, więc jeżeli o-, obwinę się poniżej tej pięćdziesiątki, to po prostu wyjdę stamtąd. Taki ruch mamy raz, dwa, właściwie to nie, raz, raz, dwa, dwa, trzy, jeżeli pod tym trzecim nie zejdzie, nie zejdzie niżej, to będzie odbicie i będzie dobry tutaj właśnie punkt, y, kupna, y, tej, tej figury. O. O. Proszę bardzo. I link. Link jest bardzo dobry. Piękny retest tutaj, zobaczcie. Na dniówce jest dużo całkiem energii. Na y, tygodniówce niestety nie, więc czekam, aż będzie tutaj malutka kumulacja. Na tym dniówce gdzieś tak mniej więcej poleci. We-, wepsknie się na to i zobaczymy, tutaj będzie w tym, tym takim tutaj oporze, po prostu będzie taki squeeze mały. Sandbox y, skończył swoją trzecią właśnie y, presale y, landu. Jest to taki, jest to gra, która została już właśnie z, w, na blockchainie, jest ona w czterdzieści milionów downloadów było. I to jest nowy trend, po prostu im więcej właśnie V R będzie takich gier, a będziemy siedzieć więcej w domu, także będzie coraz, coraz więcej takich właśnie sprzedaży tych wirtualnych landów. W tej chwili Jest to właśnie trzecia sprzedaż, czyli nie sprzedają całego landu, tylko taki pre-sale, żeby mogli mieć pieniądze, ale to jest trend, tak jak Decentraland, pamiętam, też zrobił. No i to będzie raczej, e, kiedyś był chyba MySpace czy MyLand, coś takiego, no ale wtedy nie było tej technologii i w sumie nie przyjęło się to tak, jak teraz się przyjmie, gdzie jest V R, jest właśnie kryptodolar i cyfrowy dolar, i cyfrowe płatności, cyfrowe wszystko, krypto, więc tak będzie wyglądał raczej nowy trend Ziemia w V R. No i zobaczcie tutaj, e, tutaj jest pokazany filmik, jak e, w F B I rekwiruje maski, które kupił koleś i próbował sprzedawać je z siedemset procentowym tutaj markupem. No i tutaj ludzie mówią, o kurna, co za ten, dobrze mu zabrali, chciał chronić i wszystko. No ale posłuchajcie, ktoś kupił to i chciał zrobić inwestycję, tak jak na przykład wy teraz kupujecie złoto, czy kupujecie bitcoina i rząd postanowi na przykład zabrać wam te złoto. No i jak wtedy będzie? To jest tylko to jest początek, to co rząd robi tutaj i zabiera. Dzisiaj są maski, jutro może być na przykład, nie wiem, yy, samochody, potem srebro, potem złoto, bo na przykład ktoś ma coś i, i ten. Nie ma żadnej pomocy od rządu, a jak już próbujesz coś dograć, no to cię zlikwidują. A jak na przykład rząd drukuje tryliony pieniędzy, które ty będziesz musiał zwrócić i czy tam, nie wiem, miliardy w polskich złotych, ty będziesz musiał zwrócić, to wszystko jest w porządku. Nikt z rządu nie, nie, nie złapie. Właśnie to jest właśnie filmik yy, z tego właśnie. Tutaj też inne takie są rzeczy, że cały czas drukowany jest właśnie dolar i jest yy, kiepskie zabezpieczenie. Yy, tutaj porównane jest też właśnie do papieru toaletowego. Tutaj właśnie ten Brooklyn Man został aresztowany, bo się wkurzył. No, też bym się wkurzył. I polskie podwórko. Yy, gwałtowne odbicie ropy naftowej, czyli Trump chce porozumienia. To, co nagrałem ten odcinek, który jest z Putinem, który można obejrzeć właśnie tutaj w zakładce videos albo playlisty. Jest to tutaj z Putinem. Tu pokazuje, jak właśnie cała ta, ten dropdown ten ropy naftowej powoduje to, że Stany mogą stać się bankrutem. Dobrze jest to obejrzeć, więc to właśnie robi teraz Trump, żeby tutaj chciał się dogadać. I tutaj uważajcie na scam jeszcze taki tutaj. Na Discordzie jest, że zalogujcie się na tą giełdę, musicie tylko wpłacić zero zero jeden bitcoina, żeby móc wypłacić zero sześć, bo to jest wasz bonus. Jak wpłacicie te zero zero jeden, jak tam ktoś pisał, to opłata podnosi się na zero zero pięć, jak zero zero pięć, zero zero sześć i praktycznie nic nie wypłacicie i nic nie będziecie mieć właśnie. I tutaj właśnie rząd U S A robi jeszcze ten dodruk i uruchomił Uruchomił y, repo dla ten, dla y, wszystkich pozostałych państw, czyli tak zwane re, y, repo, czyli pożyczanie pieniędzy y, na noc dla wszystkich innych banków y, na świecie, innych państw na, na przykład. To jest, to jest w ogóle już coś nowego, to już jest e, paradoks. Normalnie, tak jak mówiłem, że na noc banki potrzebują płynności, więc Fed im pożycza, oni dają w zastaw swoje rzeczy, a teraz Fed uruchomił coś takiego, tylko że dla spoza Stanów Zjednoczonych, czyli bo wszystkie te państwa lub te korporacje muszą, mają dług w dolarach i muszą operować tym dolarem, więc widać, że już jest tak krucho, że Fed musiał coś takiego zrobić. No już codziennie jest coś nowego, codziennie jest coś nowego. I budowa domu coraz droższa. Nie wiem, dlaczego ten artykuł ukazuje się w kwietniu, jak już od marca ludzie stracili pracę i już jest bardzo kiepszczyzna. Coraz więcej firm, firm daje upadłości, a oni wyskakują z takim artykułem. To jest po prostu jakiś, nie wiem, bananowy raj. Kto w ogóle, im ktoś każe to robić, bo to nie są głupi ludzie, to nie są taki portal prowadzi, to nikt głupi nie jest. I muszą chyba pisać, żeby pokazać, że wszystko dobrze jest w gospodarce. To chyba jakiś manipulujący coś jest. No, nie sądzicie, to jest... Po co taki w ogóle artykuł? Kogo to interesuje w tej chwili? To już było. No już co z tego? Już, już mam to gdzieś na przykład. Ja mam to gdzieś. I tarcza antykryzysowa. Patrzcie teraz. Tarcza dla najemców. Umowy przedłużane z automatu. Czyli jak wynajmujesz jakieś mieszkanie, to umowa jest z automatu przedłużona od razu, bez żadnego gadania. I wszystko jest tutaj piękne, ale co z tymi wynajmującymi? To im yy, kasuje się. Tak jak ten Brooklyn Man yy, zrobił dobry deal i kupił wcześniej te wszystkie maski, tak każdy wynajmujący będzie miał przerąbane, gdyż yy, jest to niekorzystna sytuacja, bo na przykład jeżeli ma lokatora, który nie płacił albo yy, niszczył mieszkanie, chociaż nie, tu jest napisane, że musi płacić, ale jak na przykład niszczył mieszkanie albo nie wiem, ma lepsze oferty, to nie może nic zrobić. A druga sprawa to to, że jeżeli teraz ludzie nie pracują i nie dostają swoich pieniędzy, no to, no to Ciekawe, czy na przykład skończy tak, że będą musieli przedłużać im, nie z, że mogą nie zapłacić za to przedłużenie, bo już nie mają kasy, a muszą im przedłużyć z automatu. Widzicie, tak rząd właśnie potrafi ręcznie sterować wszystkim i wychodzić z pociągu podczas jazdy. Więc jeżeli podobał wam się odcinek, to zostawcie suba, lajka, poszerujcie, dajcie komentarz i widzimy się w następnym odcinku. A, także używajcie linków referencyjnych, bo to zawsze wspiera kanał. Na razie.